Michał Tuszyński dla Fansportu, witam Was serdecznie, a ze mną, zdaniem wielu osób, faworyt turnieju na Fame dwadzieścia cztery, Marcin Wrzosek, którego zapytamy, jak się czuje z taką łatką.
Michał, ty mi kurczaki oczu nie mydl. Ja słyszałem, <laughs> widziałem twój wywiad ostatni, że powiedziałeś, że za to, że jestem bydgoszczaninem, chu- mi do czego?
Jestem torunianinem i mam obowiązki toruńskie.
Że za to jest, że za to, że za to jest. Ale ja właśnie zacieram tą, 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 te, to, chociaż moja pierwsza walka zawodowa odbyła się na gali Bydgoszcz kontra Toruń. Była taka gala ponad dwanaście lat temu w Bydgoszczy na Uczniczce. No Toruń wygrał.
Nie jestem zaskoczony.
Ale ja wygrałem swoją walkę.
No to gratuluję, ale jednak Toruń był górą.
Jesteś z Toruń? No Toruń był górą, no.
Marcin, y
Ale wiesz, jak to mówią, M M A na szczęście, M M A na szczęście to jest sport indywidualny.
to prawda, natomiast też konkrety. Zdziwiony bym był, gdybyś nie był faworytem tego turnieju. Patrząc na doświadczenie i to wszystko, co się na to składa, moim zdaniem innej opcji nie ma.
Jest tak jak powiedziałem, walczę w imieniu wszystkich średniego wzrostu mężczyzn. Ty też się łapiesz.
No tak.
Więc ty też się łapiesz. Walczę za was, za nas. Za was, za nas.
Za nas z wami, za... <clears throat>
Więc bądźcie ze mną, wszyscy średniego wzrostu mężczyźni. Dawajcie mi energię, wysyłajcie fluidy.
Dobrze być faworytem, czy wkurza cię to? Chciałbyś to zdjąć z siebie, żeby przestali gadać.
Wyjeba... Wy i... Mam, y, czy jestem faworytem, czy nie. Y, kurczę, wiesz co, totalnie na to nie patrzę. Ja tak na to nie patrzę, nie? <laughs> Jak to mówił Binio, nie? W jakiejś wywiadzie kiedyś taki.
Marcin, powiedz, jak patrzysz na te bandy, bo ostatnio jak był program, miałem okazję podejść, dotknąć, sprawdzić, jak to pracuje.
Oglądałem.
Można to wykorzystać? Masz na to pomysł? Już wszystko pięknie sobie opracowałeś?
Można to wykorzystać. Mój przeciwnik stwierdził, że on będzie po tym biegał.
Mówił mi to, mówił, no w programie nawet.
<laughs> No.
Dragon Ball.
Dragon Ball, no. Po prostu no, jest to delikatna odklejka tam, nie? Myślę, że zbyt, zbyt dużo pozytywnego, pozytywnych afirmacji, nie? <laughs>
A teraz, Marcin, sprawy poważne. Też trochę toruńsko-bydgoskie.
Czy można, wy, czy można wykorzystać pole walki? Najpierw odpowiem na twoje pytanie.
Wypadałoby.
Yy, uważam, że można yy, wykorzystać to. Będzie to utrudniało obronę obaleń, ponieważ jesteś wychylony, masz nogi z przodu. Yy, jednak walka, obrona, podstawa obrony obaleń, tutaj jak powiedzieć dupę na siatce, a pięty jak najbliżej, tak? Tutaj będzie to troszeczkę trudniejsze, bo trzeba będzie jednak się odkleić od tego kąta, to jest około takie nachylenie, bym powiedział, ile byś dawał?
Nie mam pojęcia.
No takie o, takie o, patrz, takie.
czterdzieści pięć, no.
Nie, czterdzieści pięć to nie, bym powiedział, że troszeczkę większe.
Tak? No to sześćdziesiąt.
No może.
No, pięćdziesiąt dziewięć.
sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć. Yy, no i myślę, że będzie to utrudniało obronę obaleń. Ale Paweł Tyburski powiedział, że on będzie mi się dawał obalać. No to super.
Sam to słyszałem, zobaczymy jak będzie.
W to mi graj. W to mi graj. Ale mówię, ja nie, wcale nie powiedziałem, że całą walkę będę go obalał. Aż się nie zmęczy.
Marcin, ważne sprawy, bardzo ważne sprawy. Toruńsko-bydgoskie też w jakimś sensie, bo ostatnio byłeś w Toruniu nieraz, nagrywałeś.
Nie byłem raz, to było z jednego raz na dobrze.
Byłeś raz, no tak czułem, że tak było, właśnie, tak czułem, właśnie. Denis Załęcki, Bartek Szachta, miałeś okazję z nimi porozmawiać, a teraz jest bardzo głośno wokół panów, często jest wokół Torunia głośno, teraz też. Ja do końca tego świata nie rozumiem, może ty mi to nakreślisz. Rozmawiałeś z jednym i z drugim. Myślisz, że Denis mógł do kogoś napisać to, co ludzie mówią, że napisał o Szachcie?
Nie wiem, nie, nie, nie śledziłem tych ostatnich.
Czy ktoś chce wrobić? Nie, mów, że nie wiesz.
Przepraszam, od dwóch dni to ja już tylko myślę o turnieju. Nie wchodzę do internetu prawie w ogóle.
No, udostępnił...
Tylko żeby zaprosić ludzi do zakupu pay-per-view z mojego linku i was też, kochani, zachęcam, bo generalnie już obiecałem Pawłowi, że przeznaczę to na jego fundację, wszystko to będzie. Fundację Bracia budują.
Ja wiem, że to już jest siedemnasty twój wywiad, że ciężko nam idzie, natomiast muszę ci dopytać.
Nie, mi idzie dobrze. Tobie idzie słabo?
Bardzo słabo, jak zawsze. Natomiast spróbujmy.
Kurczę, no właśnie, no.
Boxdel udostępnił te wpisy Denisa Załęckiego, gdzie on do kogoś pisał, że Szachta to dzban i tak dalej, i tak dalej. Nie będę teraz cytował precyzyjnie. Denis mówi, że to ściema, że czegoś takiego nie było. I jestem ciekaw, czy rozmawiałeś z jednym i z drugim, czy Denis mógł napisać tak o swoim przyjacielu?
Ale ja o tym nie wiedziałem wtedy. Jakbym, jakbym wiedział to teraz, to bym się po prostu o to zapytał. I uzyskał wtedy po prostu odpowiedź, tak?
I byś miał wtedy temacik.
Zgaduję, że chłopacy nie kłamią. Chyba że się pomylą. Yy, więc więc to, to jest jedyny sposób, jaki się dowiedzieć. No nie wiem, kurczę, no nie wiem, czy tak napisał, czy nie. Może się pokłócili, może wiesz, jak to jest w przyjaźni. Nieraz się napisze coś głupiego, nieraz się powie coś głupiego, ale na tym właśnie polega przyjaźń, że sobie wybaczamy, tak? Jak Bydgoszcz z Toruniem.
A jak to jest, wytłumacz mi, że Denis Załęcki w wywiadzie mówi, że szalony reporter jest taki, jest taki, nie chce mieć z nim nic do czynienia i tak dalej. Ja nie będę cytował precyzyjnie, bo wiadomo, że mocne słowa padały, a chwilę później jest u niego na wywiadzie.
Może się pogodzili, tylko krowa nie zmienia zdania.
Ale ty jesteś dyplomatą.
Nawet krowa nie zmienia zdania. Ja też kiedyś mówiłem, że nigdy nie dam fan sportu wywiadu. A zobacz, i gadamy sobie.
I co?
Tylko krowa nie...
Mimo tego, co ostatnio powiedziałem o tobie i o twoich szansach w tej walce.
Tylko... Dokładnie. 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 Ale chciałem powiedzieć, że Paweł Tyburski na przykład nie jest z Torunia. Więc czemu?
Ja nawet nie wiem, skąd on jest.
Dlaczego za nim?
Nie wiem, czy jest, skąd jest, ale wiem, że na pewno nie jest z Bydgoszczy.
Pamiętaj, przyjaciół trzymaj blisko, a wrogów jeszcze bliżej.
<laughs> To prawda, to prawda. Nie, być z Bydgoszczy to żaden grzech, co najwyżej wstyd.
Wstyd, tylko wstyd.
Tak jest.
Wstyd i hańba po prostu.
Ostatnie, na koniec taka ważna sprawa, bo ja poznałem Pawła Tyburskiego, jeszcze bardziej się zajmowałem sportem, stare, nie najlepsze czasy, natomiast wtedy usłyszałem taką opinię, że jak ktoś z tych freaków miałby kiedyś wejść do sportu czy do K S W, to właśnie Paweł Tyburski. Potem rzeczywistość pokazywała, no różne scenariusze oglądaliśmy, natomiast jak ty słyszałeś takie opinie, to co, uśmiechałeś się pod nosem, czy pomyślałeś sobie, rzeczywiście coś w tym jest?
Nie, też się zgadzałem z tym i uważam, że już jestem też po wstępnych rozmowach z K S W, że jeżeli pokona mnie, to on zajmuje moje miejsce. Do tego będzie musiał zbić do siedemdziesięciu kilo.
Z kim ty te sprawy w K S W za...
<laughs> Słyszysz?
<laughs> Z kim ty te sprawy w K S W załatwiasz?
Ja nie mogę ci, ja nie mogę ci powiedzieć, bo po prostu nie jestem sześćdziesiątką. <laughs>
<laughs>
Y, y, jak to było? Pytać, <laughs> ale pytać możesz, o. O, o.
Tak było, tak było. Jak powiedział, nieważne kto po obejrzeniu jakiego filmu, tak było. Bardzo tobie, Marcin, dziękuję. Życzę powodzenia w turnieju. Odpowiedzialność duża na tobie. Jesteś coraz większym faworytem, widziałem kursy. Także radź sobie, zmierz się z tym.
Widziałeś, widziałeś on jest od, ode mnie większą głowę, ale wiesz, to strach ma wielkie oczy.
Jak stanęliście przy sobie, myślałem, że ta różnica jest większa.
Ja się...
Nie było to aż tak widoczne. Ale jest.
Mam dwie ręce, dwie nogi i może jestem średniego wzrostu, ale mam w sobie tyle ognia, tyle woli do walki, że zobaczycie.
I będzie za ciebie trzymał kciuki sam Conor McGregor. Bardzo dziękuję.
Yes, Conor, if you watch it, keep your fingers crossed, my brother.
Wszystko w temacie. Marcin Wrzosek.
See you later.
Bardzo wam dziękujemy.
See you later. Toronto. Big